Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i odpocznij. Czasem łatwiej powiedzieć, a trudniej zrobić. Nie każda sofa jest tak komfortowa, na jaką wygląda. A jak jest w przypadku sofy Kinga od producenta Etap Sofa? Zapraszam na mój dzisiejszy test. Patrycja Gubała. Sofa Kinga to atrakcyjna propozycja do nowoczesnego wnętrza. Jej forma wydaje się być dość prosta, ale niech Was to nie zmyli. Przede wszystkim przyszycia tworzą design tego mebla i nadają mu charakteru. Ale uwaga, nie pełnią one tylko i wyłącznie elementu dekoracyjnego. Co ważne, dzielą oparcie na jego profilowane części. Zatem sprawdźmy, czy jest wygodne. Oparcie jest wygodne, dobrze podtrzymuje mi plecy, a to dla mnie szczególnie ważne po całym dniu spędzonym za biurkiem. Mogę się tutaj naprawdę swobodnie zrelaksować. W oparciu zastosowano piankę poliuretanową na pasach elastycznych, ale co to znaczy? Że w oparciu zastosowano dość podstawowe wypełnienie. Za to pasy elastyczne zapewnią oparciu dodatkowe wzmocnienie i sprężystość. Moim zdaniem oparcie jest naprawdę solidnie wykonane, a sam projekt przemyślany. W siedzisku wykorzystano dużo lepsze wypełnienie, a mianowicie sprężyny faliste, piankę wysokoelastyczną, a tylko dodatkowo piankę poliuretanową. To szczególnie ważne w perspektywie dłuższego użytkowania, ponieważ nie będzie się odkształcać i pozostanie z nami na dłużej. Będzie po prostu bardziej wytrzymała. Pianka wysokoelastyczna szybciej niż poliuretanowa odzyskuje swój kształt, dopasowuje się do ciała, zapewniając komfort siedzenia. Sofa jest miękka, a jednocześnie sprężysta. W siedzeniu nie kryje się pojemnik na pościel, nie ma funkcji spania, ale to sprawia, że siedzisko jest grubsze, a przez to dużo bardziej wygodne. I to jest dużą zaletą tej sofy. Przyjrzyjmy się kolejnemu elementowi naszej sofki i zobaczmy na podłokietniki. Z początku myślałam, że będą troszeczkę za wąskie i twarde, ale zmieniłam zdanie. Okazały się wystarczająco miękkie, a moja ręka idealnie będzie mogła się na nich oprzeć. A to, że podłokietniki i oparcie są dość wąskie, sprawia, że sofa nada się idealnie do niewielkiego wnętrza. Zajmie po prostu mniej miejsca niż sofa z rozłożystymi bokami. Sofa stoi na drewnianych nóżkach, które można dobrać w różnych kolorach. Szczerze to wydaje mi się bardzo, bardzo urocze. Taka sofa od razu staje się lżejsza w odbiorze. Zależnie od naszych upodobań możemy też dobrać tkaninę, z jakiej wykonana jest sofa. Tkanina jest dostępna w wielu kolorach, a wśród nich znajdą się też materiały łatwo czyszczące i te przyjazne zwierzakom i ich właścicielom.
Warto również poznać wymiary tej sofy, ale po to muszę sięgnąć do katalogu. Zobaczmy. Jest szeroka na 151 cm, wysoka na 98 cm i głęboka na 88 cm. Wariant, na którym teraz siedzę, jest dla dwóch osób, ale mamy również wersję trzyosobową. A Ty? Którą dzisiaj wybierzesz? W kolekcji znajdziemy również rozkładany fotel z funkcją relaksu manualnego. Po rozłożeniu pojawi się miejsce na nogi i fotel zamieni się w wygodne miejsce do odpoczynku. I jak? Spodobała Wam się ta sofa? A może szukacie czegoś w zupełnie innym stylu? Koniecznie wejdźcie na stronę twojemeble.pl i wybierzcie coś dla siebie. A ja tymczasem żegnam się z Kingą. To było naprawdę miłe popołudnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Warto jeszcze wiedzieć, jak duża jest ta sofa. <laughs> Sofa!